14 stycznia 2021 roku nerwowy telefon pod numer 911 przerwał ciszę zwyczajnego popołudnia w Simpsonville w stanie Karolina Południowa. Kobieta twierdziła, że jej trzyletnia córka dławi się wodą, ale gdy ratownicy przybyli na miejsce, nie zastali dziecka walczącego o oddech. Znaleźli brutalnie pobite ciało małej dziewczynki. Jej skóra była posiniaczona na czarno, brzuch zasiniony od wewnętrznych krwotoków, a drobne ciało ledwo trzymało się życia. Jeden ze strażaków szepnął przerażony. Takie obrażenia, żaden upadek ani wypadek nie mógł ich spowodować. Ktoś ją bił metodycznie. Tą dziewczynką była Victoria Rose Smith. Została adoptowana do domu, który państwo określiło jako idealny, wychowywana przez kobietę, która kiedyś wygrała ogólnokrajowy konkurs kulinarny i przedstawiała się jako kochająca matka piątki dzieci. Nikt jednak nie widział, a może nie chciał zobaczyć, prawdy ukrytej za jej internetowym uśmiechem. Prawdy, która zakończyła się tym, że mała dziewczynka leżała połamana na podłodze sypialni, szepcząc: „Kocham cię” do mężczyzny, który stał obok i pozwolił, by to się stało. Dziś opowiem wam historię Wiktorii, jak dziecko odebrane biologicznej matce dla własnego bezpieczeństwa trafiło do domu, który stał się jej wyrokiem śmierci. Zacznijmy od tego, kim naprawdę była Wiktoria, zanim zawiódł ją system. Nazywała się Victoria Rose Smith, urodziła się 27 marca 2017 roku w Greenville w stanie Karolina Południowa. Od chwili, gdy przyszła na świat, jej obecność promieniowała ciepłem. Z pulchnymi policzkami, błyszczącymi, ciekawskimi oczami i śmiechem, który mógłby stopić najtwardsze serce. Wiktoria nie była tylko dzieckiem. Była małym promykiem światła w życiu każdego, kto ją znał. Wiktoria, pieszczotliwie nazywana Tori, była najmłodsza z trójki rodzeństwa. Miała dwóch starszych braci, Jadena i Coltona, którzy od razu zakochali się w swojej małej siostrze. Razem tworzyli radosne, hałaśliwe trio, bawili się, śmiali i, jak to dzieci, czasem rozrabiali. Na rodzinnych zdjęciach z tamtych pierwszych lat Wiktoria promienieje niewinnością. Na jednym zdjęciu sięga do naszyjnika mamy z szeroko otwartymi oczami. Na innym, w puszystej, różowej sukience, patrzy z zachwytem na babeczki. Uwielbiała kolor różowy. Lubiła błyskotki, ładne ubranka i czesanie włosów. Potrafiła spędzać godziny na przebierankach, udając księżniczkę i wirując z radością przed lustrem. Kochała lalki, samochodziki, klocki.
Bawiła się wszystkim naraz. Dla Wiktorii każdy przedmiot był okazją, by marzyć, śmiać się, czuć, że żyje. Urodziny były dla niej świętością. Jak na tak małą dziewczynkę, doskonale rozumiała, że tort ze świeczkami, balony i śpiewanie Happy Birthday oznaczają jedno, że jest kochana. Jej radość nie wynikała z cukierków czy prezentów, ale z bycia zauważoną, świętowaną. Klaskała z zachwytu, jej policzki promieniały, a oczy błyszczały jak u kogoś, kto, mimo młodego wieku, wiedział, że ta chwila należy do niej. Jedzenie też sprawiało jej przyjemność. Niezależnie, czy to były domowe naleśniki, czy kawałek czekolady, dla Wiktorii posiłki były czymś więcej niż tylko pożywieniem. Były chwilami rodzinnej bliskości, ciepła, wspólnoty. Nigdy się nie spieszyła. Jadła powoli, smakując każdy kęs, jakby był częścią szczęśliwego rytuału. Nikt nie mógł przypuszczać, że właśnie ta prosta, niewinna cecha, jedzenie powoli, stanie się kiedyś powodem jej śmierci. Wiktoria nie była tylko śliczna, była żywiołowa, czuła, czarująca w swoim dziecięcym sposobie. Każdy, kto ją spotkał, zapamiętywał coś szczególnego. Sposób, w jaki przechylała głowę, gdy się uśmiechała, malutkie dołeczki w lewym policzku, albo to, jak mówiła do mamy mama, tym miękkim, dziecięcym głosikiem. Jej radość była zaraźliwa, jej miłość czysta. I właśnie dlatego jej cierpienie i jej koniec są tak trudne do zniesienia. Wróćmy teraz do początku. Poznajmy rodzinę, w której się urodziła i system, który odebrał ją matce. Victoria Rose Smith przyszła na świat w skromnym, ale pełnym miłości domu. Jej matka, Cassandra Cassie Smith, była młoda, wyczerpana, ale robiła wszystko, co mogła. Trójka dzieci pod jednym dachem, ograniczone zasoby, niekończące się dni i bezsenne noce. Ale nigdy nie brakowało tam miłości. Rodzina nie była zamożna. Cassie i jej partner Bradley żyli od wypłaty do wypłaty. Ale stworzyli świat, w którym torty urodzinowe były domowej roboty, śmiech rozbrzmiewał w salonie, a pora snu oznaczała książki i ciepłe przytulasy. Cassie uwieczniała tę chwilę, pierwszy uśmiech Wiktorii, jej pierwsze kroki, drobne rączki sięgające po zabawki. Na tych zdjęciach nie widać zagrożenia, widać matkę, która kocha swoje dzieci. Ale system widział coś zupełnie innego. Kiedy Wiktoria się urodziła, w jej organizmie wykryto śladową ilość marihuany, automatyczny sygnał alarmowy dla Departamentu Usług Społecznych stanu Karolina Południowa, DSS.
Nie miało znaczenia, że dziewczynka była zdrowa, bezpieczna i otoczona miłością. Rozpoczął się wyniszczający cykl wizyt domowych, kontroli i rosnącej presji. Cassie starała się spełniać wszystkie wymagania. Uczęszczała na spotkania, przestrzegała zaleceń, ale kontrola tylko się nasilała. Aż w końcu nadszedł moment, który zmienił wszystko. Pewnej nocy, po blisko 24 godzinach bez snu, Cassie zasnęła na kanapie. Wiktoria płakała przez całą noc. Chłopcy potrzebowali śniadania. Cassie musiała jeszcze iść do pracy. Kiedy zasnęła, zaniepokojeni starsi chłopcy pobiegli do sąsiadki. Ta zaniepokojona zadzwoniła na policję. Dla służb społecznych to była ostatnia kropla. Nie miało znaczenia, że dzieciom nic się nie stało. Nie miało znaczenia, że Cassie po prostu dotarła do granicy, której boi się każdy przeciążony rodzic. To, czego potrzebowała, to wsparcie. Zamiast tego dostała długopis i formularz. Proszę podpisać, powiedział pracownik socjalny. Znajdziemy dzieciom lepszą rodzinę. Będą bezpieczniejsze. Cassie, przerażona wizją utraty dzieci na zawsze w sądzie, podpisała dobrowolne zrzeczenie się praw rodzicielskich. W tamtej chwili, z drżącymi dłońmi, nieświadomie podpisała wyrok na swoją córkę. Wiktoria i jej bracia trafili do rodziny zastępczej Westów, doświadczonych opiekunów, którzy zapewnili stabilność i ciepło. Wiktoria rozkwitała, bawiła się, śmiała, czuła się jak prawdziwa księżniczka. Jej policzki znów były pełne, oczy błyszczały. Cassie wciąż mogła ją odwiedzać, a Wiktoria biegła do niej z uśmiechem, wołając „Mama”. Wciąż była nadzieja na ponowne połączenie. To wydawało się możliwe, ale w 2020 roku DSS podjął ostateczną, nieodwracalną decyzję. Szukali stałego rozwiązania adopcyjnego, a na papierze Robinsonowie wydawali się idealni. Ariel i Jerry Robinson, młode, charyzmatyczne, religijne małżeństwo, zaoferowali adopcję całej trójki. Ariel miała tytuł magistra z Clemson. Jerry był spokojny, opanowany. Mieli już dwóch biologicznych synów. Dla urzędników stanowych to był szczęśliwy finał. Dla tych, którzy naprawdę znali Wiktorię, to był początek koszmaru. Przejdźmy teraz do tego, co działo się w domu Robinsonów. W marcu 2020 roku Wiktoria i jej bracia przeprowadzili się do domu państwa Robinson przy Sellwood Circle w Simpsonville w Karolinie Południowej. Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało jak z bajki. Ariel Robinson była pełna życia i uroku. Była komiczką, prowadziła podcast i wkrótce miała zostać znaną osobowością telewizyjną. W tym samym roku wygrała program Najgorsi kucharze Ameryki na Food Network i zdobyła nagrodę główną w wysokości 25 tysięcy dolarów. W wywiadach mówiła z dumą, nazywając siebie matką piątki dzieci i chwaląc się swoją połączoną rodziną.
Jej media społecznościowe były pełne zdjęć uśmiechniętych dzieci, rodzinnych wycieczek i świątecznych dekoracji. Dla DSS, Departamentu Usług Społecznych, było to dowodem na to, że system działa. Ale poza kadrem bajka była fikcją, a Wiktoria, ta radosna dziewczynka w różowych sukienkach, zaczęła gasnąć. Z czasem pojawiły się pierwsze sygnały. Jej policzki zrobiły się chudsze. Oczy straciły blask. Na jednym ze zdjęć miała delikatny siniak na nadgarstku, na innym czerwony ślad na szyi. Ale te detale ginęły pod uśmiechniętymi podpisami i radosnymi hashtagami. COVID-19 odegrał tragiczną rolę. Pracownicy socjalni, nie mogąc przeprowadzać wizyt osobistych, polegali na spotkaniach wideo. Ariel wiedziała, jak ustawić kamerę. Nikt nie zobaczył prawdy. Nikt nie zadał właściwych pytań. W styczniu 2021 zmiana w Wiktorii była nie do przeoczenia. Była cicha, spięta, ostrożna w słowach. Energia, którą kiedyś zarażała innych, zniknęła. Ale to 13 stycznia, dzień przed jej śmiercią, maska całkowicie opadła. Tamtego ranka rodzina spóźniła się do kościoła. Wiktoria, jedząc śniadanie w samochodzie, przypadkowo zwymiotowała na sukienkę. W kościelnej łazience świadek zobaczył ją stojącą w samej bieliźnie, drżącą, gdy Ariel prała sukienkę w umywalce. Gdy zapytano, czy dziewczynka jest chora, Ariel uśmiechnęła się szyderczo i powiedziała: nie, ona po prostu je za dużo i wymiotuje. To taka gra. Później powiedziała dziecku: dziewczynki, które wymiotują, zasługują na to, by marznąć. Nikt nie zareagował. W domu, tego samego popołudnia, Jerry kąpał Wiktorię i zauważył duży, ciemny siniak na jej plecach. Nie powiedział nic. Nie zrobił nic. Chwila, która mogła wszystko zmienić, po prostu minęła. Następnego ranka, 14 stycznia 2021, Wiktoria już nie żyła. Starsi chłopcy poszli do szkoły. Wiktoria została sama z Ariel. Jerry pracował na podwórku. Dziewczynka usiadła do jedzenia naleśników. Zbyt wolno. Dla Ariel to nie była dziecięca nieporadność. To był bunt. Jerry później zeznał, że słyszał wszystko. Krzyki, płacz, uderzenia. Przez ponad godzinę został na zewnątrz. Pielił grządki. Udawał, że nic nie słyszy. Gdy w końcu wszedł do środka, zobaczył Ariel stojącą nad Wiktorią, trzymającą pasek. Dziecko leżało nieruchomo na podłodze, ledwo oddychając. Posunęłaś się za daleko, powiedział Jerry, ale nie wezwał pomocy. Jeszcze nie. Zamiast tego wykąpali ją w soli Epsom, próbując zmniejszyć opuchliznę. Jerry pojechał po paracetamol. Wiktoria umierała, a jej rodzice traktowali to jak zwykłą gorączkę. Leżąc na łóżku, jej drobne ciało zniszczone, Wiktoria wyszeptała: kocham cię.
Jerry później zeznał w sądzie, że to były jej ostatnie słowa. O 14:16 Ariel zadzwoniła pod numer 911, twierdząc, że dziewczynka zakrztusiła się wodą, ale ratownicy wiedzieli lepiej. Jej obrażenia nie pochodziły z upadku. Ciało było sine, pokryte ranami, siniakami i wewnętrznymi obrażeniami tak poważnymi, że przypominały ofiarę wypadku samochodowego. Wiktoria zmarła o 17:05, otoczona lekarzami, którzy nie mogli jej już uratować. 5 dni później, dokładnie w dniu, w którym miała zostać oficjalnie adoptowana, Ariel i Jerry Robinson zostali aresztowani pod zarzutem zabójstwa dziecka w wyniku znęcania się. Ale co wydarzyło się potem? Kiedy służby ratunkowe przybyły do domu państwa Robinson 14 stycznia 2021 roku, wystarczyło im kilka sekund, by zrozumieć, że nie był to wypadek. Ciało małej Wiktorii nosiło wyraźne ślady długotrwałego, brutalnego znęcania się. Jej brzuch był siny, uda pokryte licznymi siniakami, twarz blada, usta suche, oddychała ledwo zauważalnie. Jeden ze strażaków wyszeptał: to nie są obrażenia po upadku, to są rany po pobiciu. Wiktorię natychmiast przewieziono do szpitala Prisma Health Greenville Memorial, gdzie lekarze walczyli o jej życie. To, co odkryli wewnątrz jej ciała, było wstrząsające. Wewnętrzne krwawienia, pęknięcia naczyń krwionośnych, urazy tępe, tak poważne, że przypominały obrażenia ofiar wypadków drogowych przy dużej prędkości. Pomimo wszelkich starań, o godzinie 17:05 Victoria Rose Smith została uznana za zmarłą. Sprawa natychmiast przekształciła się z podejrzenia o narażenie dziecka na niebezpieczeństwo w śledztwo dotyczące zabójstwa przez znęcanie się nad dzieckiem. Następnego dnia Ariel i Jerry Robinson zostali aresztowani. W przesłuchaniach Ariel twierdziła, że Wiktoria łatwo dostawała siniaki i miała wrażliwą skórę. Oskarżała też swoich biologicznych synów, mówiąc, że jeden z nich miał problemy z gniewem i często kopał dziewczynkę. Ale dowody mówiły coś zupełnie innego. Koroner zeznał później, że nigdy wcześniej nie widział tak poważnych obrażeń wewnętrznych u tak małego dziecka. Eksperci medyczni potwierdzili, że urazy nastąpiły w ciągu godziny przed śmiercią, dokładnie wtedy, gdy Jerry zeznał, że słyszał krzyki Ariel i odgłosy bicia Wiktorii. W kwietniu 2022 roku Jerry Robinson przyznał się do współudziału w zabójstwie przez znęcanie się nad dzieckiem. Przyznał, że wiedział o brutalnych karach stosowanych przez Ariel. Opisał, jak biła Wiktorię paskami i drewnianymi pałkami, zwłaszcza wtedy, gdy dziewczynka jadła zbyt wolno.
Wyjawił też, że czasami sam zabierał jedzenie z talerza Wiktorii, aby pomóc jej uniknąć kary. Zeznał, że w poranek śmierci Wiktorii słyszał wszystko, jej płacz, uderzenia, ale zamiast zareagować, poszedł pracować w ogrodzie. Następnie, w maju 2024 roku, rozpoczął się proces Ariel Robinson. Podczas zeznań Ariel zmieniła wersję wydarzeń. Tym razem oskarżyła Jerry'ego o przemoc, twierdząc, że to on miał problemy z gniewem i że zostawiano go samego z dziećmi. Ale ława przysięgłych nie dała się przekonać. W sieci pojawiły się nagrania z jej występów komediowych, w których żartowała z bicia dzieci w gardło. Jej publiczny wizerunek kochającej nowoczesnej matki runął pod ciężarem własnych słów i kłamstw. Jednym z najbardziej wstrząsających momentów było zeznanie lekarza z oddziału intensywnej terapii dziecięcej. Te obrażenia były nie do przeżycia. Siła, z jaką zostały zadane, rozerwała tkanki wewnętrzne. To nie była dyscyplina, to było torturowanie. Po 4 dniach procesu i zaledwie 90 minutach obrad ława przysięgłych ogłosiła wyrok: winna. Ariel Robinson została skazana na dożywocie bez możliwości przedterminowego zwolnienia. Jerry Robinson otrzymał 20 lat więzienia z zaliczeniem okresu tymczasowego aresztowania. Food Network natychmiast usunęło z wszystkich platform sezon programu Najgorsi Kucharze Ameryki, w którym występowała Ariel. A na początku 2025 roku, gdy złożyła apelację, sąd odrzucił jej wniosek o nowy proces. Nadal przebywa w więzieniu, gdzie odnotowano wobec niej wiele przewinień dyscyplinarnych, w tym za odmowę wykonywania poleceń i niewłaściwe zachowania seksualne. Ale poza salą sądową historia Wiktorii wywołała o wiele głębszy gniew, wymierzony nie tylko w jej oprawców, ale także w system, który oddał ją w ich ręce. Wiadomość o śmierci Wiktorii Rose Smith rozprzestrzeniła się błyskawicznie, a wraz z nią fala zbiorowego smutku, oburzenia i niedowierzania. Piękna 3-letnia dziewczynka, odebrana biologicznej matce w imię ochrony, została oddana w ręce zabójczyni. To była zdrada systemowa, celowa i niewybaczalna. W społecznościach na terenie całej Karoliny Południowej, zwłaszcza w Greenville i Simpsonville, społeczeństwo domagało się odpowiedzi. Jak to możliwe, że kobieta tak publicznie wychwalana, tak dokładnie sprawdzana, mogła brutalnie zamordować dziecko, a nikt tego nie zauważył? Dlaczego DSS nie interweniowało, zwłaszcza gdy zaczęły pojawiać się sygnały przemocy na zdjęciach?
I dlaczego, mimo upływu miesięcy od początku pandemii, wizyty pracowników socjalnych wciąż odbywały się zdalnie? Te pytania nie pozostały bez odpowiedzi. Michelle Herbst, ciotka Wiktorii, nie pozwoliła, by śmierć jej siostrzenicy stała się jedynie kolejną statystyką. Stała się głosem, którego Wiktoria już nie miała, naciskając na ustawodawców, pojawiając się w mediach i organizując oddolne wsparcie dla inicjatywy, która wkrótce przyjęła nazwę Ustawa Wiktorii. Proponowane prawo w Karolinie Południowej miało na celu wzmocnienie nadzoru nad rodzinami zastępczymi i adopcyjnymi, z jedną kluczową zmianą. Niezapowiedziane wizyty osobiste miałyby stać się obowiązkowe, nawet po sfinalizowaniu adopcji. Koniec z rozmowami wideo, koniec z bezgranicznym zaufaniem do pozorów. Gdyby ktoś wszedł do domu Robinsonów bez uprzedzenia, powiedziała Michelle, Wiktoria wciąż by żyła. Projekt ustawy zyskał poparcie ponad podziałami politycznymi. Obrońcy praw dziecka, liderzy kościelni, byli rodzice zastępczy, a nawet pracownicy DSS zaczęli domagać się reform. Media w całym kraju podchwyciły tę historię nie tylko ze względu na jej tragiczny charakter, ale dlatego, że ujawniła kruchą prawdę. System mający chronić dzieci czasem sam staje się narzędziem ich zguby. W internecie przez tygodnie trendował hashtag Justice for Victoria. Tysiące osób publikowały hołdy, udostępniały zdjęcia Wiktorii i zapalały wirtualne świeczki na jej cześć. Inni dzielili się swoimi historiami o utracie opieki, zerwanych kontaktach i dzieciach umieszczanych w niebezpiecznych domach. Wiktoria stała się symbolem, imieniem, które przebijało się przez biurokrację i przypominało światu, co jest naprawdę ważne. Na jej pogrzebie w Travelers Rest, Karolina Południowa, Cassie położyła na małym grobie córki pluszowego misia. Stan, który odebrał jej dziecko za życia, niemal odebrał je także po śmierci, zmuszając rodzinę do walki nawet o prawo do jej pochowania. A mimo to historia Wiktorii się nie skończyła, bo za każdym razem, gdy ktoś wypowiada jej imię, za każdym razem, gdy nowa rodzina zastępcza zostaje skontrolowana bez uprzedzenia, za każdym razem, gdy polityk zabiera głos, Wiktoria żyje na nowo, w celu, w ochronie, w pamięci. Ale jaka jest trwała lekcja tej tragedii? Co po sobie zostawiło to krótkie życie Wiktorii? Co byś zrobił, gdybyś zobaczył drżące dziecko w łazience kościoła, półnagie, zziębnięte, przestraszone? Czy byś się zatrzymał? Czy zapytałbyś, co się dzieje? Czy zareagowałbyś? Bo w ostatnich dniach życia Wiktorii ludzie widzieli, A mimo to nikt nie zrobił nic. Victoria Rose Smith żyła 3 lata, 9 miesięcy i 18 dni. Wnosiła kolory do świata, różowe tiulowe spódniczki, błyszczące buciki, marzenia o domku dla lalek. Chichotała z braćmi, kręciła się w sukienkach księżniczek. Nazywała swoją mamę mama i klaskała w dłonie, gdy zapalano dla niej świeczki na torcie. Była dzieckiem w każdym znaczeniu tego słowa, bezbronna, ufna, pełna światła. A to światło zgasło. Nie w ciemnej alejce, nie z rąk obcego, ale w domu na przedmieściach, za uśmiechem przygotowanym na kamerę, podczas gdy system przyglądał się z oddali. Niech to do ciebie dotrze. Często mówimy sobie, że przemoc dzieje się gdzie indziej, w rozbitych rodzinach. Ale prawda jest inna. Potrafi się ukrywać za idealnym CV, uroczym uśmiechem, zdjęciami z filtrami na Instagramie. Ukrywa się tam, gdzie brakuje nadzoru, gdzie wygoda zastępuje ostrożność, gdzie nikt nie zadaje prostego pytania, czy wszystko w porządku. Śmierć Wiktorii to nie tylko tragedia, to wezwanie do działania. Jeśli pracujesz w systemie opieki nad dziećmi, bądź głosem, który nie ignoruje cichych sygnałów. Jeśli jesteś sąsiadem, nauczycielem, członkiem wspólnoty, nie odwracaj wzroku. Zadawaj pytania, domagaj się odpowiedzi, ufaj swoim instynktom, bo milczenie może zabić. Wiktoria nie dostała szansy, by dorosnąć. Nigdy nie pójdzie do przedszkola, nigdy nie straci pierwszego zęba, nigdy nie nauczy się jeździć na rowerze, ale wciąż może ratować życie, jeśli pozwolimy, by jej historia była czymś więcej niż tylko nagłówkiem. W Crime Line opowiadamy tę historię nie po to, by szokować, lecz by pamiętać, by walczyć o sprawiedliwość, by wprowadzać zmiany. Jeśli ta historia cię poruszyła, udostępnij ją. Mów o Wiktorii, wypowiedz jej imię, powiedz je głośno, bo żadne dziecko nie powinno szeptać „kocham cię” jako swoje ostatnie słowa i usłyszeć w odpowiedzi tylko ciszę. Spoczywaj w pokoju, mały aniele.